Dziś jest wyjątkowy dzień.
Jaki dzień?
Chodzi o wtorek z taco? Ktoś ma dziś urodziny?
Nic z tych rzeczy! To dzień śmieci!
Ale pojawił się mały problem.
Chodzi o to, że Zuzia nie jest dziś w stanie odebrać z miasta śmieci. Jej wóz przestał działać. Zbudujecie nową śmieciarkę dla Zuzi, ale najpierw pomóżcie jej zebrać z miasta wszystkie śmieci.
Czy pieski wykonają zadanie?
Dobra, brygado! Musimy uratować dzień śmieci! Pora na budowę!
Wy to na pewno psia brygada. Ogromnie się cieszę, że was widzę. Jestem Zuzia.
Bardzo miło panią poznać. Widziałam panią przy pracy. Jest pani świetna.
O, wy też jesteście świetni. Burmistrz powiedziała, że możecie zbudować nową śmieciarkę. Niestety mój stary wóz sam jest teraz ogromną kupą śmieci.
Zbudujemy nową śmieciarkę w kilka krótkich chwil.
Lecz najpierw pomożemy pani zebrać śmieci z miasta.
Wszyscy liczą, że odbiorę ich śmieci do końca dnia, ale już teraz mam ogromne opóźnienie.
Dzięki psiej brygadzie nadrobi pani stracony czas.
Nasze pojazdy zabiorą mnóstwo śmieci.
Wasza pomoc bardzo mi się przyda, psiaki.
Wskakujcie do środka!
Dalej, psiaki!
Tak!
Naprzód, brygado! Zbierzmy wszystkie śmieci! Śmieci, nadchodzimy! W górę, w koło, wyrzut!
Tak jest!
Świetna robota, psiaki! Niedługo zbierzemy wszystkie śmieci!
Tak wam się wydaje? <laughs> Tyle śmieci jeszcze nigdy nie widziano w Zwierzowicach. <laughs> Spójrzcie na to!
O, może lepiej pomóżmy psiakom to pozbierać.
Właśnie, bo inaczej będą tak zajęte zbieraniem tych śmieci, że już nigdy nic nie zbudują.
Taki jest plan, właśnie o tym mówiłem.
Nie słuchałam.
Ja też nie, szefie.
Z kim ja pracuję?
Jejku, jeszcze nigdy nie widziałam tylu śmieci.
Ale już zbieraliśmy worki z tej ulicy. Pewnie parę przegapiliśmy.
Chyba chciałeś powiedzieć parę tysięcy.
To zajmie całą wieczność.
No właśnie, nigdy nie zbierzecie wszystkich śmieci miał.
Potrzebujemy dużo więcej wozów, jeśli mamy zdążyć przed nocą.
Na szczęście mamy ich więcej. Dalej, psiaki!
Wow!
Jeżeli użyjemy tylu pojazdów, na pewno pozbieramy wszystkie śmieci na czas.
Podoba mi się taki plan.
W takim razie naróbmy tutaj porządku. W górę, koło, wyrzut!
W górę, koło, wyrzut! W górę, koło, O tak! Juhu!
Wow, widziałam już całkiem niezłe wywozy śmieci, ale ten przebija je wszystkie. I skończyliśmy przed czasem.
No to może zbudujemy jeszcze śmieciarkę?
Felek, z tym możemy mieć problem. Właśnie, z obładowanymi pojazdami nic nie zbudujemy.
Szkoda, że nie da się ich jakoś wykorzystać. Właśnie! Tu jest mnóstwo fajnych rzeczy. Nawet kierownica.
To nie jest żadna kierownica, tylko kołpak.
Ale może stać się kierownicą, jeżeli zrobimy z tych śmieci nowy wóz Zuzi.
Śmieciarka w całości zrobiona ze śmieci?
Bardzo fajnie główkujesz, młody.
Recykling śmieci to ważna sprawa. Tak pomagamy zachować czystość na naszej planecie. I możemy wykorzystać stare przedmioty, przerabiając je na coś nowego i wspaniałego. Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.